Boberkowa. Co ja mam pani powiedzieć? Jestem tu nowy.
Nic mnie to nie interesuje. Gdzie jest ten facet, co siedział tu przed panem?
Nie mam pojęcia.
Wy wszyscy jesteście takie same. Naciągacze!
Ale o co chodzi?
O polisę chodzi, proszę pana. O polisę!
Coś z nią nie tak?
Chciałam ubezpieczyć nowe auto męża. I coście mi sprzedali?
No, C, A C, N W. Wszystko jest.
Wszystko jest, tak? Powiem panu, co jest. Gówno jest! Na wypadek spadnięcia lawiny? Jest. Na wypadek uderzenia piorunem? Jest. Na wypadek powodzi i wichury? Jest. Na wypadek upadku uszkodzonego satelity lub meteorytu? A jakże? Jest! Ale nam ukradli to auto, proszę pana! I co? I co teraz?
Nie no, ta polisa nie obejmuje kradzieży pojazdu.
Teraz mi pan to mówisz?
Ale to wszystko jest w warunkach ogólnych.
I na cholerę mi to uderzenie piorunem! Na cholerę upadek meteorytu!
Ech, trzeba było wziąć pakiet, wtedy miałaby pani wszystko, a meteoryt byłby za trzydzieści procent ceny.
Wy pijawki wy!
Pani Boberkowa, właśnie zerknąłem w komputer. Za tydzień kończy się pani ubezpieczenie mieszkania.
Żebyście wszyscy zdechli, złodzieje!
O, proszę sobie nie zawracać głowy. Przygotuję pakiet i oddzwonię.
Doskonale, rogowie cycki, doskonale tak trzymać.
Dziękuję, panie dyrektorze.
Właściwy człowieczunio na właściwym miejscu, siu.